Za chwilę Mega Ekspres w Mini Mini Plus. A to kto?
Dzień dobry.
To ślimak Mak.
To ja, Biedronka Onka. Pobawimy się razem? Zgoda.
Onka i Mak to zgrana para przyjaciół, która bardzo lubi zagadki. Dołącz do nich. Baczne oczka. Od poniedziałku do piątku o 7:45 i 18:50 w Mini Mini Plus lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus.
Black Friday Weeks. Obniżki na tysiące produktów. Telewizor Samsung taniej o 300 zł. Dodatkowo 30 rat na wszystkie towary i do maja nie płacisz. W sklepach i na euro.com.pl.
Pamiętasz to? To znaczy, że emerytura jest bliżej niż myślisz. Zainwestuj w dodatkową emeryturę z ING.
Ciekawość jest tu. Wybór kultowych marek jest tu. A radość? Radość przede wszystkim. Początek świąt jest tu. W szerokim wyborze zabawek już od 10 zł. Pepco. Święta niskich cen.
Na Vinted wszystko znów staje się nowe, nawet elektronika. Nasza nowa kategoria to kolejny sposób na dodatkową gotówkę, a dzięki opcjonalnej weryfikacji elektroniki inni mogą zdecydować się na zakup ze spokojną głową, więc śmiało, zrób porządek w szufladach, przejdź na nowszy model, zarób coś ekstra i złap trochę słońca. Sprzedaj swoją elektronikę znów i zawsze bez żadnych opłat. Już niepotrzebne, więc sprzedaj.
Black Friday na Notino trwa. Tylko w tym tygodniu możesz kupić produkty ze zniżką nawet 30%. Na przykład wybrane marek Hugo Boss, Calvin Klein lub Davidoff.
Notino.
W PKO Banku Polskim trwają przymiarki do inwestowania.
O, kurtka!
Raczej marynara.
Ile kieszeni! A ta jaka głęboka.
Bo jak się głębiej sięgnie, to można coś znaleźć.
A ta co taka mała?
Bo nie zawsze mam dużo, więc ta jest na mało.
W PKO Banku Polskim możesz inwestować już od 100 zł miesięcznie. Sprawdź jak Polski.
Pasuje mi.
Jestem wśród swoich, pewnych swego. Wybieramy Alior Konto.
Spróbuj i ty. Załóż Alior Konto online, spełnij warunki i odbierz w promocjach do 1000 zł i 6% na koncie oszczędnościowym na start.
Z bankiem BNP Paribas korzystasz potrójnie. Oszczędzasz, dostajesz zwroty za płatności kartą oraz odkładasz na marzenia w Go Dreams. Zyskuj 7% potrójnie. BNP Paribas. Bank dobrych decyzji.
Kocham cię jak stąd do księżyca.
Pandora.
Co to za gwiazda?
To Syriusz.
Nie, ta druga.
To Meglio.
Meglio gwarantuje doskonały połysk. Z nową formułą jest jeszcze skuteczniejszy w walce z brudem i uporczywym tłuszczem. Meglio. Doskonały połysk.
W tym roku przygotuję najfajniejsze święta dla bliskich.
Z Vivigo twoje święta będą takie, jak chcesz. Szybka i prosta pierwsza pożyczka do 4000 na vivigo.pl. Oddajesz tyle, ile pożyczasz dopiero w styczniu. RRSO 0%. Całkowity koszt pożyczki 0 zł.
Mam komunikat! Siadaj już!